Wejdź w pole rezonansowe. Nie trać czasu na poszukiwanie przeszkód. Może tam ich nie ma. Franz Kafka. Przygotuj się fizycznie i emocjonalnie na kontakt z Twoimi życzeniami. Aby optymalnie wykorzystać dar neuronów lustrzanych i jednocześnie pozwolić pracować dla siebie wspierającym Cię polom rezonansowym. Najlepiej będzie, jeśli zbliżysz się do pól rezonansowych, które odpowiadają energią Twoich życzeń. Chcesz być bardziej zamożny? Otocz się ludźmi, którzy już doszli do pewnego dobrobytu. Chciałbyś być w szczęśliwym, trwałym partnerstwie? Szukaj bliskości par, które żyją ze sobą w harmonii i zadowoleniu. Chciałbyś wykonywać pewien określony zawód. Chciałbyś być na przykład lekarzem, technikiem lub kimkolwiek innym. Otocz się osobami, które wykonują ten zawód. Nie tylko dlatego, że przez to częstotliwość Twojego rezonansu zwiększy się zgodnie z oczekiwaniami, ale Ty dzięki neuronom lustrzanym zyskasz nowe, nieznane Ci doświadczenia. Ale poza tym, dzięki wytworzonej przez Ciebie sile przyciągania, uzyskasz informacje, jakie następne kroki są dla Ciebie najlepsze. Otrzymasz wskazówki, które poprowadzą Cię dalej. Poznasz ludzi, którzy umocnią Cię w dążeniu do Twoich celów, a więc ludzi, którzy wiedzą, że także i Ty możesz spełnić swoje pragnienia. Prawie nic nie jest bardziej motywujące niż sukces innych. To, z czym dali sobie radę inni, możesz osiągnąć także i Ty. Przede wszystkim ci wszyscy, którym już się udało, będą rozumieć nasze pragnienia. Ostatecznie też kiedyś je mieli. I będą nas wspierać, popierać i, co ważne, wierzyć w nasz potencjał. Cokolwiek miałoby się realizować w Twoim życiu, podążaj tam, gdzie zrealizowało się to już u innych. I oto znaleźliśmy się znów w punkcie wyjściowym poprzedniego rozdziału. Otocz się ludźmi, którzy w Ciebie wierzą. Najłatwiej znajdziesz ich tam, gdzie następuje spełnienie Twoich życzeń. Jeśli chciałbyś wprowadzić się do nowego apartamentu w lepszej dzielnicy, poprzybywaj trochę w tej części miasta. Idź na spacer, odwiedź kawiarnie i sklepy, pospaceruj po parku, rozkoszuj się atmosferą i odczuj energię, która tam panuje. Daj się złapać nowym, innym wibracjom i przejmij je. Wyobraź sobie, jak pięknie jest, kiedy tam mieszkasz. Odwiedź mieszkania, w których chciałbyś mieszkać, nawet wtedy, jeśli nie możesz sobie na nie jeszcze pozwolić. Wyjdź na balkon i ciesz się cudowną energią. Na tę energię zasługujesz także i ty.
Od tego momentu przedsmak radości nie jest tylko czysto wizualny, lecz odczuwasz ją już fizycznie. Rola twojego pola rezonansowego ma charakter uniwersalny, obejmujący wszystko. Im dłużej zatrzymujesz się w miejscu, do którego zmierzasz, tym szybciej w nie wrastasz. Jeśli natomiast pozostajesz pełen lęku w miejscu, z którego chciałbyś się wydostać, będziesz musiał wciąż zwalczać te wibracje, które cię otaczają. To oznacza, będziesz musiał być silniejszy niż wibracje, które są w twoim otoczeniu. Znacznie łatwiej, znajdując właściwy czas, podążać tam, gdzie istnieją już oczekiwane drgania. Daj się złapać nowej, innej wibracji. Łatwiej przyjdą zmiany w twoim życiu, kiedy poczujesz przedsmak radości. Wtedy pojawia się też o wiele więcej możliwości dotarcia do informacji i wskazówek o kolejnych krokach. Być może poznasz tam ludzi, którzy cię zaproszą, udzielą rad lub nawet zaoferują swoją pomoc. Jeśli nie udaje ci się opuścić kręgu twoich lęków i trosk, to fizycznie opuść na krótko to miejsce, które trzyma cię w tych wibracjach. Czasami potrzeba tylko kilku sekund, aby zdobyć nową siłę, a może pozwolisz sobie kiedyś na cały tydzień nieobecności. Wszyscy już nieraz doświadczyliśmy, że horyzont naszego myślenia szybko się zmienia. Kiedy na przykład wracamy z urlopu, jesteśmy wypełnieni zupełnie nowymi pomysłami, wyobrażeniami i wyzwaniami, z którymi chcemy się zmierzyć. Początkowo jest w nas wiele odwagi i woli działania, które jednak najczęściej w krótkim czasie zupełnie znikają. Podczas urlopu nie zrobiliśmy niczego innego, tylko zmieniliśmy nasze pole rezonansowe. Nawet jeśli uczyniliśmy to w nieświadomie. Ale już po krótkim czasie dajemy się złapać starym wibracjom, które czekają na nas w znanym nam środowisku. Od czasu do czasu powspominamy jeszcze nasz urlop i nasze zamiary, które niestety nie zostały zrealizowane. Czasami czujemy się nieco zdeprymowani, ponieważ zabrakło nam wytrwałości. Ale zamiast podupadać na duchu, powinniśmy raczej potraktować to jako motywację, jako dowód, że potrafimy zmienić nasze pole rezonansowe, jeśli tylko udamy się we właściwe miejsca. A zatem zastanów się, które twoje życzenie powinno się zrealizować jako najważniejsze i jakie miejsca powinieneś odwiedzić, aby poddać się właściwym wibracjom.
Nie ma znaczenia, jak zwariowane początkowo może to wszystko się wydawać. Przymierz suknie ślubne, jeśli chciałabyś wyjść za mąż. Przejedź się samochodem, na który spoglądasz z zachwytem, także wtedy, kiedy nie możesz sobie na niego pozwolić. Oglądaj mieszkania, w których chciałbyś mieszkać. Udaj się do biur podróży i pytaj o interesujące cię wyprawy. Odwiedzaj fora w internecie. Tam możesz znaleźć energię swojego życzenia. Spraw, by twoje życzenie stało się fizycznym doświadczeniem. Wejdź w fizyczny i emocjonalny kontakt ze swoimi życzeniami. Kiedy zawodzą nasze kalkulacje, mówimy o przypadku. Albert Einstein.